Daleki rozbieg wzięła Lena Kupis. Kupis! Ale strzał w okienko! Lena Kupis! Co to było za uderzenie? Teraz to nie w objęciach koleżanek zespołu, ale nie ma co się dziwić. To jak teraz przymierzyła Lena Kupis, no bramka, nie może stadiony świata, ale parkiety świata, powiedzmy sobie szczerze. No lepiej się tego nie dało uderzyć. Strzał prosto w okienko. Lena Kupis, wow! Skoczek, Zuzanna Skoczek nie trafiła w bramkę. No i drodzy Państwo, tym sposobem cieszy się drużyna Wisły Płock. Mazowsza w futsalu właśnie w tej kategorii wiekowej, w kategorii wiekowej U13 i kropeczka nad i postawiona w tym momencie przez Lenę Tikomirow 5-1. Ekipa Diamonds Akademii Warszawa z tytułem mistrzowskim, z tytułem mistrzyń Mazowsza w futsalu dziewcząt w kategorii wiekowej U13. Szczerze, w pełni zasłużenie.
Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję za przyjazd do Ząbek. Było nam miło Was gościć i mam nadzieję do zobaczenia w przyszłym roku. Dziękuję bardzo.